Witam. Nożta prawie, że przespałem, ale to wam chciałem właśnie pokazać. Zobaczcie sobie teraz. Możemy drzwiczki, bo on ładnie chodzi, pięknie, perfekcyjnie. Jakby go tam nie było. I o to mi właśnie chodziło i zobaczcie, jak już osiem rzędów, myślę, że tu już kosił na osiem. Wiecie, to jest zadyma i ciężko mi teraz określić, ale raczej na osiem rzędów. I zobaczcie, ile już tej masy na przykład jest tych kaczanów, kaczanów jest porozrzucanych. One są połamane na pół, ale nie są pocięte, tak, po sieczkarni. I już widać różnicę w mulczowaniu, już jest ciężej, jak złapiesz jakąś taką większą bryndzę, to już słychać bu, już tych liści jest tutaj sumarycznie też więcej, bo część zawsze gdzieś tam liści idzie przez kombajn, niedużo, ale jednak gdzieś tam się złapie, że pójdzie i wtedy, ale jest naprawdę mega różnica. Nawet widzicie tutaj ten rządek, gdzie jedzie koło teraz. Praktycznie tam mało słomy jest, a obok już tutaj, o, ten, jak mój paluszek, to już macie narzucone masy. I do tego w takich, takich przystawkach już sześciorzędowych, ośmiorzędowych zbiór sieczkarnią jak najbardziej się sprawdza i później jest dużo lżej zrobić <clears throat> po takim czymś. Tu jeszcze mówiłem, a <clears throat> do, dojada, to taki omijak się zostawione było. <clears throat> Ale pal sześć. Przydałoby się go już zrobić, póki jeszcze coś widać, bo potem przyjdzie noc i nie będzie to widoczne. No, <clears throat> no ale <clears throat> na B cztery, zobaczcie, troszkę zwolniłem. Inaczej też sobie przyciągnąłem bardziej mulchera jeszcze do siebie. I wydaje mi się, że już lepiej skrobię. Ale naprawdę jest różnica, jeśli chodzi już... Po głosie silnika słyszałem, o tak, tutaj krzywo, widzicie, jakie to jest taka buła nasyp? No i do tego mamy jeszcze więcej masy, o, to jest dobry przykład. Ten rządek jest pusty. A jak jest rozrzucone po, po sieczkarni, to wszędzie jest jakby mniej więcej równomiernie. Może też być coś wywiało, gorszy rządek mógł się zdarzyć, ale jest różnica właśnie. Teraz jakby jadę nie po jego, bo ja mam te dwa i pół metra i w któryś pasek trafiam, że i praktycznie jadę po tym, gdzie sypał tym tyłem. To jest naprawdę różnica ogromna. No a jak widzicie, coś tam skrobie, także opłaca się jechać, opłaca się to zrobić. Chociaż nie jeden by powiedział, chłopie, weź ty talerzówkę, opiernisz to i po co ty palisz te paliwo?
No, jest coś tam w tym racji, ale no talerzówka, yy, jak talerzówka nie jest za jakieś miliony, no i ona tak też wszystkiego idealnie nie potnie, to i tak dla niej troszkę roboty zostało. Nawet te, te, te takie kaczanki to są nieucięte, no bo one już są już leżące, albo się gdzieś poddają, tak wam pokazywałem, to już jest takie gumowate. To nie jest taki badyl jak po żniwach wykosimy, taki twardy, tylko on jest gumowaty. No lżej to znowu jest dla, mul dla mulczera, bo on nie jest taki twardy i pod wpływem tego y, uderzenia, no bardziej watowaty jest, no to troszkę lżej idzie, no ale też się właśnie przez to poddaje i nam po prostu ucieka. O, teraz jest piękny przykład, słyszycie? Jak już silnik zmienił głos, dokłada sobie. I to jest ten moment właśnie, gdzie wpadamy w sieczkarnię, a jedziemy bardzo, bardzo nisko. Już niżej nie mogę jechać, bo będę rył w ziemię, bo praktycznie lecimy środkiem przy samej ziemi. No a to jest właśnie cena nierównego pola. Że nie wszystko się dotnie, nie wszystko się utnie, ale już samo to właśnie, że część takich o kaczanków, takich tych, one leżą też, one nie są tak do końca, też nie są cięte przeze mnie, ale to już nie będzie przeszkadzało, to potem będzie zmieszane z ziemią i będzie luks. No i to jest właśnie taki rządek, który dojechał koło, no i jechaliśmy w drugą stronę, no i część tam ucięło, część nie ucięło. No zastanawiam się właśnie, jakby pracowały noże, pff, noże to ja mam, jakby pracowały młotki w takim układzie, co by się tutaj działo. O, już praktycznie fajnie, bo już kurde styczeń to już nie jest ciemno o szesnastej, tylko jeszcze widać, także mi się te z półtorej godzinki jeszcze zejdzie na pewno. O, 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 o. Gdzie jedziesz, rolniku? A kurde, a wtedy nie będę miał w prawo? Będę miał. Jedziemy. Zobaczymy. No. Pedał mu. No i se lecimy. No i znowu właśnie jest rządek położony w tamtą stronę i najprawdopodobniej on będzie ucięty. No, jakby jeździł człowiek, o, widzicie jakie ciągnik nosi na tych tutaj moich tych kolejnach i ten mulcher też pływa. No dobrze, że go usztywniłem, więcej jeszcze go przyciaśniłem, nie ma takiego ruchu. Wcześniej miałem za duży i podejrzewam, że te wszystkie tutaj, co są nie, nie do cięcia jeszcze, to jest właśnie przez to, że on uciekał na bok. No, ale jest naprawdę już różnica bez sieczkarni, a z sieczkarnią. Dlatego tutaj właśnie jest mulczerowane też z tego tytułu, żeby jak najwięcej tego Pociapać, zrobić. O, słyszycie jakie obciążenie? Jak rano było słychać w turbinach, jak zaczęła gwizdać. A jeszcze do tego gdzieś tam trafimy, trafimy delikatnie w ziemię. No. Tak to wygląda, no. Jakby były noże, bym mu wziął na warsztat gumowe i może bym je poostrzył, takie zrobił bardzo, bardzo ostre. No to wydaje mi się, że to było lepiej, ale kurde, komu się tam te czterdzieści coś tych, to są podwójne, tam chyba z dwadzieścia, około pięćdziesięciu noży. Dostępu nie ma za bardzo, także no to dałoby się tam coś zrobić, tam jest taka belka, gdzie te noże miały coś tam ten, no to mają się o nią oczyszczać. Także przyjemnie, ciągnik w ogóle się nie grzeje, dwunasta praktycznie cały czas i teraz się kurde okaże, że ja to wtedy jak robiłem w polu, to nie wiem, czy na tym filmie mówiłem, to mam tutaj nowe korki założone. No i, i po wymianie tych korków na pewno jest lepiej. I to oczywiście termostatę też wtedy zmieniałem, korki później. Ale widzę, że nawet jak mulczowałem, a była podo- podobna pogoda, to on trzymał trzynastą. A tu jest ledwo za dwunastą. Ciśnienie oleju z trzy sześć bara. Także gitara. Mulcher śmiga. No mówię, zobaczę, czy ja po tym sezonie już jak go skończę, czy ja sobie po prostu młotów nie założę. Młotek jak się rozpędzi, no bo ten nóż też ma lżejszą wagę, no łatwiej się tego... On i tak ma bardzo duży wał. A może ja wam tylko szybko pokażę, jaki tutaj jest wał w tym mulczerze. Nawet Sławek gdzieś tam kiedyś oglądał, mówi, kurde, Chrisu, jaki ty masz wałsku tutaj w tym mulczerze. Ja mówię, człowieku. O, to razu przejadę sobie ten pasek, póki o nim pamiętam, póki go widać. Podejdziemy sobie, tylko jeszcze zobaczymy. Podejdziemy, zobaczymy sobie tutaj, jak to wygląda po mulczowaniu. O, a przejdziemy sobie nie po mulczowaniu. No i te kaczany są twarde. No, to już tam rozbijamy, no. Tutaj ja bym wam powiedział, że na B cztery i tam, kurde, przyciągnięcie tego mulczera też pomogło, no ale widzicie, no. O tym właśnie wam mówiłem, że to już jest miękko i no to jest watowate, no. Kurde, i ciekawe, czy ten młotek też nie robiłby, kurde, gorzej, bo on jak jest gruby, jak nam jeszcze się stępi, a nóż jednak... Nie wiem, czy bym, kurde, sobie po prostu nie zakupił nowego kompletu noży, żeby one miały takie bardziej... Bo one są rozdziabione, zaraz wam pokażę. I środkiem mi się wydaje, i środkiem powinien być nóż. Jakby ten nóż był środkiem, to nawet gdyby taka kukurydza, to jeszcze jakby nam się tu ślizgnęła, to jeszcze ten nóż by, podejrzewam, by był ciut Na równo z tymi tymi, albo tam pół centymetra dłuższy, to on jeszcze by nam to ciachał. No i tak to wygląda. No i tu już jest gwiazdnica, zobaczcie jaka fajna uparta, nie? Chyba? Nie, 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 przepraszam. Gwiazdnica, bo mam okulary założone. To mi się wydaje, że to jest moja gwiazdnica, no. No i ona tu jeszcze jest. Franca jedna. Oj, w tej kurde wyzbyć się jej. Tu wam powiem, talerzówka byłaby super. Ale tutaj chyba yy, bezorkowiec by lepiej zamieszał, jeśli chodzi o, o podcięcie gleby, bo zobaczcie, jak tu jest ten mój garb jeszcze widać, jak tutaj był nasypane, jeszcze jakie bryły zostały. No, no i tutaj mamy kukurydzę i ona się już, widzicie, łamie. I jeszcze te moje blachy łamią. O, skończył się kręcić, ale mi się wydaje, że różnica jest, no to chyba warto jechać. No, właśnie o tym właśnie mówię, że one się wywracają, ale no jak się tak staram się, tak już ustawiłem, że praktycznie mało co reguluję. Jest różnica, jest to po, potarkochane trochę te kaczanki. Tak, tak, tu widać, że bardzo, bardzo nawet gdzieś tam potrafią przyryć delikatnie w ziemię te noże. No dobrze, tu kamieni nie ma. No i taki kaczan to już jeszcze go coś tam właśnie potniemy. Jak widzicie, są tu takie miejsca, że one kurde gdzieś tam styrczą niektóre. Niektóre styrczą. No ale to nic, no. Nie da się po prostu tego na dzień dzisiejszy inaczej rozplanować, jak gdzieś tam właśnie jakieś może też tąpnięcie, jakiś mijak, jakieś coś. I one mówią, one się już kurde france wykładają. Te co się trzymają dobrze, to jest okej. No ciul, no. Potarmoszone są, ewentualnie jakieś pocięte, złamane. To już powinna tutaj brona talerzowa to wyciąć. Idziemy szybko zobaczyć Suirka François z grubej blachy. Ja sobie tu już ciągnę kamerę. No i, i tak właśnie się zastanawiałem, widzicie, o i widać, widać. I tu nie wiem, czy jest, bo ja to już regulowałem na podkładkach, tak, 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 bo to były nóż w nóż. I on był wtedy taki gruby. I też mi się to nie podobało, bo mówię, po co dwa noże? I tutaj właśnie pomiędzy, zamiast tej podkładki tutaj, ona ma tam około sześć metrów, prawie tyle co nóż, ma pięć. Powinien być nóż. Jak ten nóż pionowy byłby na wysokości tutaj, widziałem takie mulczery już, takie rozwiązanie, to byłoby chyba super. O, już widzę, że no, poryłem trochę w ziemię. No, ale wał to jest naprawdę potęga, mi się wydaje, że to jest z dwieście, trzydzieści? dwieście pięćdziesiąt? Chyba tak, jakoś tak. O, no i tutaj mamy już te noże, jak one idą w tą stronę, no to niby nie są grube, niby nie są ostre, ani nic, no ale jednak, ale jednak już widać, że tu są właśnie te końcówki. Podejrzewam, że to tutaj gdzieś łapie, tej, dlatego tak skubie. No i teraz pytanie, na ile one są zużyte do nowych, bo właśnie ten stopień zazęb-, zazębienia ich może być mniejszy, a jak było rozstawione, załóżmy tutaj ten nóż był i tutaj, to środkiem też w ogóle kicha to już w ogóle zostawiał, bo ta przerwa była tutaj tak potężna, że on tu nic nie nacinał. I tutaj to właśnie też mi się właśnie wydaje, że tu jest piec pogrzebany, bo on tym środkiem po prostu bierze i, i robi ten przepust. O, jest ten ruch tu, ruch tu, on ucieknie kawałek i nie docina. No ale nic, no. O, tu jest bardziej gdzieś taki chyba coś dostał i jest schowany. O, dostał, dostał. Krzywy jest chyba. No może mocowanie jest krzywe. No ale tak o, i to wtedy już nie ma takiej dziury pomiędzy tymi, dlatego właśnie tak to też było trochę, trochę zamieszania z tym składania, rozkładania. Jak to zrobić, jak to ten. No i tu jest ta taka belka, która tutaj powoduje oczyszczanie tych noży, jak one sobie tu lecą. O, to też jest na styk. Nie wiem, czy tam jest jakaś regulacja tego, może jest. Chyba jest, no ale tu niby ma się to w razie czego coś oczyścić o to. No i brakuje tu tego wałka na dole, ale powiem wam, że akurat na moje pola, na moje krzywizny, na moje skosy, tak tego wałka nie ma. To wydaje mi się, że też jest dobrze, dlatego że ja sobie na podnośniku tak czy tak, a jak masz wałek, a masz krzywo, to już całkiem nic z tego nie wychodzi. No. I tutaj, nie wiem też, czy nie jest czasami tak, że to jest wyższe ściernisko trochę, aniżeli tam było. I wydaje mi się, że wtedy lepiej goli. Kurde. No. Tak wygląda, że to po prostu jak jest krótki, to tym bardziej się poddaje, a dłuższy jakoś bardziej trafia i chyba, że się bardziej... Bo jakoś tutaj lepiej wygląda ten odcinek niż aniżeli tamten. Nie wiem. Dobra. Tu było gdzieś już wcześniej uwrocie robione, ale to jak na uwrociu, no. To jeszcze chyba na tych podwójnych nożach. No też są powywracane, niedopodocinane. Także tylko to już po prostu czas jest większy, że to jeszcze na uwrociu się jeździło traktorami, przyczepami i dlatego też może to inaczej wygląda, ale widzicie, o też są takie, jakie są. A pozdrawiam was serdecznie.